Hej, z tej strony Le Kret, witam Was na moim kanale i zapraszam na vloga. Jest to pierwszy tak naprawdę w tym roku taki vlog posiedzeniowy. Długo się do niego przymierzałem, ale jakoś nie miałem pomysłu, ale dzisiaj mnie natchnęło. Cóż, popowiadam Wam o sytuacji na świecie związanej z lockdownem i z, mm, z nałożeniem na obywateli zakazu wychodzenia, a także o kwarantannie. Narzekacie, że w Polsce macie ciężko? Posłuchajcie, jak jest na świecie. W Indiach, w kraju, gdzie krowy mogą samopas chodzić po ulicy, kłaść się na środku drogi, tamować ruch i nikt na nich nawet nie trąbnie, osoby objęte kwarantanną są po prostu pałowane przez policję, a osoby, które złamią zakaz wychodzenia z domu bez potrzeby, są na poboczach ćwiczone fizycznie. Co to znaczy? Nakazują im policjanci robić przysiady, pompki, skłony, tak długo, aż mają dość i zrozumieją swój błąd. Wracają do domu i już po takich ćwiczeniach parogodzinnych nie chce im się wychodzić. Najsurowsza kara, o której słyszałem odnośnie osób, które uciekły z kwarantanny, dotknęła dwóch młodych mężczyzn w Ruandzie, gdzie policja ich po prostu bez pardonu zastrzeliła. Całkiem odmienne podejścia możemy zaobserwować w Ameryce Południowej. W Peru lub Chile osoby objęte kwarantanną są zagrożone karami wieloletniego więzienia za opuszczenie miejsca pobytu. W przypadku El Salvador osoby, które są objęte kwarantanną oraz osoby, które objęte są tak zwanym lockdownem, czyli nakazane jest, żeby nie opuszczali bez potrzeby swoich domów, zamykane są w jednych ciężarówkach i wywożone do <clears throat> obiektów odosobnienia razem, więc będąc osobą zdrową, dużo się ryzykuje w Salwadorze wychodząc na dwór, gdyż ryzyko jest takie, że trafimy do ciężarówki razem już z osobą objętą kwarantanną, która prawdopodobnie jest chora. W R P A policja i wojsko zajmą się kontrolowaniem lockdownu, czyli tego, żeby obywatele nie wychodzili bez potrzeby na dwór. W Izraelu zaprzęgnięto do tego telefony komórkowe, tak samo w Korei Południowej oraz w Japonii. <clears throat> Z tego co wiem, wykorzystuje się karty kredytowe oraz telefony do kontrolowania obywateli. Ciekawe podejście mają władze niemieckie, tutaj gdzie jestem. Po prostu hale sportowe wyposażone zostały w łóżka polowe i osoby, które nie dostosują się do zakazu wychodzenia bez potrzeby z domu, będą zamykane w tych halach sportowych. Władze twierdzą, że skoro osobom nie odpowiada siedzenie w komfortowych warunkach swojego domu, to będą siedzieć w drakońskich warunkach hal sportowych, gdzie nie ma ani za dużej liczby pryszniców, ani nie ma odosobnienia zagwarantowanego. Po prostu jest wyłożony parkiet łóżkami polowymi. Na razie, z tego co wiem, jeszcze żaden chętny tam nie trafił. Mam nadzieję, że taki stan zostanie, ponieważ no, to są też um, punkty zapalne. Więc jeżeli siedzisz w Polsce, w domu i masz kłopot taki, że nie możesz pójść sobie na imprezę, do znajomych, do pubu, zastanów się, że mógłbyś dostać kulę w łeb na przykład, albo trafić do więzienia na długie lata. Więc bądźcie rozsądni, bo ja może siedzę w Bawarii, w Niemczech, ale moja rodzina jest w Polsce i nie chciałbym, żeby jeden debil z drugim z, po prostu poprzez swoją nierozważną, yy, nierozważne podejście do kwarantanny i do lockdownu zagrażali moim bliskim. Naprawdę, proszę was, bądźcie rozsądni. A wrzucam ten materiał dzisiaj, bo dzisiaj słyszałem, że w Polsce ma być piękna pogoda. Na pewno wielu debili wybierze się na spacery grupowe, jakieś grille. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Pamiętajcie, że możecie kogoś doprowadzić do śmierci. A ja naprawdę mam szczerą nadzieję, że jeżeli ktoś doprowadzi do wybuchu jakiegoś ogniska epidemii i z jego powodu ktoś umrze, to dostanie kulę w łeb. Naprawdę życzę temu, tego takiemu debilowi. Dziękuję wam za uwagę.